To chyba najlżejszy na świecie? Cześć, dzień dobry, jesteśmy na Street Parku. Mamy godzinę dokładnie 22:18, co oznacza, że właśnie zaczynamy sesyjkę MTB. Zaczynamy tak późno, bo jeszcze nie ma naszej sesyjki w harmonogramie. Będzie dopiero od stycznia, jest jeszcze to dogadywane, ale w tym roku już nic nie ruszamy, więc mamy takie sesyjki dość późne, bo od 22 do północy, jeszcze w losowe dni, ale sprawdzamy, ile jest chętnych osób, jaka się zbiera ekipa, no i na podstawie naszych obserwacji, które zbierzemy teraz w grudniu, będziemy wiedzieli, jak to najlepiej ułożyć od stycznia. Jeszcze nim zacznę jeździć, to Maciek powiedział, że chce zrobić trik, którym ostatnio wbił mi literkę. No, właśnie tym trikiem wbił mi <laughs> ostatnio literkę. Gratulacje, Maciek. A co to, BMX na sesji MTB? A kysz, a kysz! My tu mamy, Andrychów przyjechał, Andrychów. Nieźle, powychodzili z lasu na skateparki. Zaczniemy od mini rampy. Cała półka zastawiona. Uwaga, uciekać. A, frikoster. Pcheła, co to za nowy rower?
Może w przyszłym sezonie będę na tym jeździł. Zobaczymy, czy się...
Aluminium. Regularny bar tap. Ciach. Opo bar tap. Regularny bar tap. Party. Mogę, jadę. Regularny bar tap. Opo bar tap, regular bar out. Cyk. Czubaka nadrabia parkowe zaległości. Dawaj to. Czubaka tutaj kombinuje. A w każdym razie chciałem wam powiedzieć, że trzeba być uniwersalnym. Nie można się zamknąć w lesie, nie można się zamknąć na jednym spocie. Trzeba po prostu umieć jeździć wszędzie i wtedy potraficie czerpać maksymalny fun. Obojętnie gdzie jesteście, już nie ma wtedy narzekania, że o, zła przeszkoda, zła miejscówka, nie da się jeździć. No, uniwersalność, uniwersalność i jeszcze raz uniwersalność. Dawaj, Czubens.
Takie połączenie skateparku z trialem, ze stuntem, piona. Ale próbowanie na skateparku nie boli w przeciwieństwie do próbowania niektórych trików na hopach, więc Mateusz, jak już zajmujesz miejsce na sekcji MTB, to jakiegoś trika pokaż. Zapraszam. Mini rampa jest twoja. Tapik. I ti do tapa. O, na BMX-ie nie potrafić zrobić foot jama na mini rampie. Wstyd. Wstyd, ale
Ale zrobię coś innego.
perfekcyjnie, w Mateusza stylu, perfekcyjnie. A teraz ja wam pokażę, jak się robi foot jama. Jama robimy jak najbliżej copingu. Jak najbliżej copingu przechylamy się w profil i robimy foot jama. I jeszcze raz dla utrwalenia, ciach. I właśnie tak robimy jamy. Cyk. To był Wojtek Czajka, to jest gość, który pamięta czasy, kiedy trzeba było jechać za granicę, żeby na takim parku go śmigać. Cyk, manual. O kurde! Miał być bardzo dżema, nie ma. Taki skakany się nie liczy. Leci Maciek. Cyk! Piękny clean, Maćku, piękny clean. Oj, clean nie znaczy czysto. Cyk. Już wariacje się zaczynają. Ja się najbardziej jaram tym, że powychodzili ludzie z lasu, przyszli na skatepark i całą zimę będzie skateparkowy as. Maciek też.
Ja muszę się poprawić.
Dawaj, Maćku! Pyk! A. Cyk, manualek. No jeden podskok wybaczalny, ale spróbujemy na raz. Mega dawno tego nie było, ale trzy z rzędu są, więc chyba umiem. Idę gdzieś dalej. Dobra, teraz idę tam, na jumpboxa. Hop. Jumpboxik. Tapik. 180 whip. Korba się obróciła. Łańcuch trzeba napiąć, bo się obraca w koło. Łańcuch napięty. Mamy godzinę 11:20, czyli zostało nam 40 minut, bo jeździmy do północy. Jedziemy z napiętym łańcuchem. Nikogo nie ma. To bar. Tap. I cyk. 180 whip, half cabik.
Cyk. Nic się nie stało.
Nic się nie stało.
Tutaj macie Tomasza, a tu macie jego rower. Nieprzeciętny rower, ile waży?
7-0.
7.0 na ciężkim secie. Jest lżej generalnie, jak jest taka wersja pod zdjęcie. I jeśli chcecie troszkę więcej informacji na temat tego roweru, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, to nagram cały odcinek poświęcony temu rowerowi, Tomaszowi, no i temu projektowi, który właśnie robiąc ten rower realizował. Ty. No, chyba najlżejszy na świecie?
Na świecie.
Nie. No, prawdopodobnie na świecie rower użytkowy, czyli taka streetówka, dirtówka. No generalnie rower, na którym się da normalnie jeździć. Cyk, streetowa linia z pierwszej. Nagramy jak lecę z tamtego profilu Rolina, nad bękiem, nad rurą, ląduję tu. No i pojadę tam, gdzie mnie poniesie. No nie było idealnie, czyściutko z tym whipem, no ale nie ma co wybrzydzać. Mamy ostatnie 10 minut jazdy. Za 5, za 7. Jeszcze 7 minut jazdy zostało, no a na parku już ciemno. Na parku już ciemno, już nie będzie kolejnej linii.
Na dzisiaj kończymy.
Nie ma, jak już się dzisiaj kończymy. Nie ma co marudzić. Mega dużo pojeżdżone w te dwie godzinki. Aha, jeśli chcecie wpaść tutaj jeszcze w tym roku i po prostu nie wiecie, kiedy jest otwarte, kiedy mamy sesję MTB, to napiszcie do mnie, że jesteście chętni, tylko naprawdę chętni, no i się dogadamy. A tymczasem łapka w górę, subskrypcja i koniec!